Dzień dobry. Jest piątek. Ostatni dzień mojej pracy tutaj. Z reguły jak się praca kończy, to, to się nie cieszę, bo nie ma z czego. Ale tutaj w tym przypadku akurat to się cieszę, że kończę w tej głupiej firmie tą robotę, bo tacy są ci ludzie nieprzyjemni, a szef to już w ogóle kurde furiat. Oczywiście, tak jak wczoraj mówiłem, pracy nowej mi nie znaleźli. Jest Tomasz, jest, jest, jest. I nagle okazuje się, o, nie ma. No ale nic, no to posiedzę sobie tydzień i będę coś szukał. Niby tam gdzieś coś dzwonili, ale to mi nie pasowało. Im też chyba trochę nie pasowało, no. Nie będę opowiadał, o co chodzi. Nieważne. Jestem na dworcu kolejowym <clears throat> i tutaj u nas tego się nie widzi chyba. Chociaż dawno pociągiem nie jechałem w Polsce, ale raczej się nie widuje. Chodzi o to, że w Szwajcarii jest problem z parkowaniem, nie? Wszędzie, czy na wsi, czy w mieście. Im większe miasto, tym większy problem. Ale na wsi tak samo. Więc Szwajcarzy, ponieważ oni są oszczędni, jeżdżą transportem publicznym, żeby nie płacić za parkowanie, żeby nie mieć problemu z parkowaniem. I odbywa się to w ten sposób, że przyjeżdżają z domu na dworzec rowerem, a zostawiają rowery. Niektórzy mają elektryczne, niektórzy muszą pedałować. Człowiek rano wstaje zaspany i musi dymać na rowerze. A jak pada deszcz, to się ubiera, że w taki przeciwdeszczowy płaszcz i kurde jej dyma na rowerze. I tu zostawiają te rowery, wsiadają do pociągu, jadą do roboty pociągiem. A później, wiadomo, z powrotem na rowerek. A ten co? <laughs> Siedzenie odkręcił? Dziwne. Siedzenie odkręcił, że mu nie ukradli roweru. Bez siedzenia jeździ. Hmm. No tak to, a tu co bardziej wygodniej, to przyjeżdżają z skuterami.
Nie no, to wszystko, wszystko jest fajnie, jak jest ciepło, nie? A jak jest zimno i dymać na rowerze albo na skuterze, to, to tak średnio przyjemnie. Nie ma w Szwajcarii tak jak w Polsce, że jest milion prywatnych linii autobusowych, jeden ma taki bus, drugi taki, czwarty taki. Tutaj autobusy ma poczta. Posta auto. I wszystkie autobusy są jednakowe. Ładnie to wygląda. Przyjemnie dla wzroku. Kolej w Szwajcarii jest droga. Podróżowanie koleją wychodzi trzy cztery razy więcej jak podróżowanie samochodem. Można sobie, jak ktoś, jak ktoś korzysta więcej z transportu publicznego, można sobie kupić tak zwanego Halbtaxa. To jest, to jest taki bilet, który się wykupuje na cały miesiąc i on uprawnia do zakupu biletu w całej Szwajcarii za pół ceny. No, takie ciekawe rozwiązanie. Halbtax to się nazywa. Ale wczoraj widzieliśmy na filmie z przystanku, że, że była cena biletu trzy franki, a z Halbtaxem dwa dwadzieścia, czyli no niezupełnie to jest pół ceny. Halb, czyli pół. Jak halba na Śląsku. Halba piwo. Daj mi tam jedną halbę.
Dzisiaj pracujemy krócej. Nie osiem i pół godziny, tylko osiem. Praca fajna dzisiaj jest. Biały montaż. Przykręcam gniazdka w mieszkaniach. Także ogólnie luzik. Za bardzo się nie spieszę, bo nie ma po co. I tak mnie już nie zwolnią, bo jestem zwolniony. <laughs> No tak, no. Młody oczywiście biega. Szybko, szybko. No chodź Tomasz, chodź. Ja mówię, spoko, czekaj, idę. <laughs> Myślisz, że ja będę biegał, kurwa, jak on. Ale tu są pojeby w tej firmie. No pewnie kazał mu wszystkie gniazdka dzisiaj przykręcić, a widzi, że ja robię powoli, to zaczął biegać. Bo dostanie zjebkę, jak nie będzie przykręcone. Przecież on dostanie zjebkę, nie ja. Za trzy minuty odjeżdża. Po angielsku są komunikaty i po niemiecku. To dziwne trochę, bo to jest kanton niemiecko-francuski, dwujęzyczny. W jednym mieście mówią po niemiecku, w drugim mówią po francusku. Jakbyśmy pojechali stąd do na przykład Martigny, no to pewnie byłyby komunikaty na stacji po francusku. Nie wiem, czy po niemiecku też tutaj, po francusku nie ma. Ktoś przyjedzie z, z miasta, gdzie się mówi po francusku, niemieckiego nie zna, <laughs> nie dogada, kurde. <laughs> To są jaja. Pociąg na Zermatt. No nie byłem jeszcze na tym Zermacie. Wybieram się, wybieram. Teraz będę miał tydzień wolnego, może pojadę. Zrobię film z Zermatu. Podobno bardzo ładnie jest.
Takie wózki elektryczne tu mają. Bilety w Szwajcarii na pociąg raczej trzeba kupować, gdyż często są kontrole. Chociaż znam takiego jednego Polaka, który twierdził, że on nie kupuje. Nie wiem, jak on to robił, jak on to jeździł, jak to się chował gdzieś, nie wiem, jak on to robił. Ja kiedyś jeździłem pociągiem chwilę, bo był taki układ, że musiałem pociągiem jeździć, bo nie było gdzie parkować. To zawsze, za każdym razem jak jechałem, była kontrola. No czemu nie rusza? Już jest dwadzieścia pięć. A nie, bo jeszcze pięć sekund. A ktoś tam jeszcze z walizą idzie. Już jest dwadzieścia sześć. Nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem.
A tu autobusy z tyłu mają takie <clears throat> bagażniki na narty dla turystów, którzy przyjechali pojeździć na nartach. No dobra, kończę film, bo nie mam za bardzo nic do opowiadania. I specjalnie też mi się nie chce dzisiaj opowiadać. Następnym razem coś może więcej jeszcze opowiem o Szwajcarii. Na razie pozdrawiam. Do widzenia.